Chwała bądź Bogu w wysokości, a ludziom pokój na niskości. Narodził się Zbawiciel, dusz ludzkich odkupiciel. Na ziemi, na ziemi, na ziemi.
A pokój na ziemi.
Pięknie, brawo! Normalnie te brawa takie liche w tym Żyglinie coś, ja nie wiem. Brawo, proszę. Nagrodę za pierwszego. Ile masz lat?
Dziesięć.
Dziesięć, a co będziesz śpiewać?
O Gwiazdo Betlejemska.
No super, tego nie było, proszę bardzo.
O Gwiazdo Betlejemska, zaświeć nam na niebie. Ja Cię szukam wśród nocy, ja tęsknię bez Ciebie. Prowadź mnie do stajenki, gdzie Chrystus zrodzony.
<clears throat> Bóg człowiek z Panny Świętej dla nas narodzony. Nie ma go już w stajence, nie ma go już w żłobie. Gdzież pójdziemy, Chrystusie, pokłonić się Tobie? Pójdziemy upaść na twarz przed Twoje ołtarze i całe serce, ciało poniesiem Ci w darze.
Pięknie, brawo! Tu przyćmiła dziewczyna, nawet chór chyba tutaj gra. No i widzicie, jak ksiądz usłyszał, jak wy tutaj pięknie śpiewacie, przerwał kolęda i przyszedł. No proszę bardzo. Szczęść Boże.
Rzeczywiście już słyszeliśmy na Polnej, tak tutaj głośno, pięknie śpiewacie. Mówią, że ognisko gaśnie, dlatego musicie dobrze śpiewać, głośno dmuchając i to wtedy będzie się palić. Słuchajcie, chciałem serdecznie wszystkich powitać w imieniu organizatorów Stowarzyszenia Góry Jerzego i kogoś jeszcze? Miasteczka Śląskiego. I orkiestry, chóru, tak wszystkich, którzy dzisiaj będą występować w solo i w duecie.
My zaś sami z piosneczkami za wami pospieszymy. A tak tego maleńkiego niech wszyscy zobaczymy, jak ubogo narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy. Naprzód wtedy niechaj wszędy zabrzmi świat wesołością, że posłany nam jest znany, aniołem niskości. Jego wtedy przywitajmy, z aniołami zaśpiewajmy. Chwała na wysokości.